Siemano widzowie. E, dzisiaj gramy sobie w Robloxa. Będziemy sobie grać w Brookhaven i będziemy em, chować się w domach ludzi. I jeszcze e, patrz, czekajcie. To jest, tylko wam powiem, że to jest inspiracja z filmu e, youtuberki Czaruny. Pokażę wam jaki. To jest to jest odcinek to jest odcinek, gdzie jest kaktusem. Więc my będziemy to samo robić, ale nie będziemy kaktusem, tylko małymi. Nie patrzcie, dlaczego tak piszę. Po prostu nie wiem, jak się <laughs> pisze naprawdę. O, tutaj. No to zaczynamy. Znaczy jeszcze nie zaczynamy, bo najpierw musimy się przygotować. A może się nawet, może się za coś przebierzemy. Nie wiem. Czekajcie, o nie, działa. O! Oj. O. Czekajcie widzowie, muszę zmienić awatara. Więc, no i już awatar przygotowany. Po prostu się zmniejszyłem. To teraz bierzemy hmm, bombę, nie? Bierzemy na pewno śpiwór i drabinki. Drabinkę. I jeszcze ym, zrobię jakieś auto sobie, żeby idą, żeby uciekać. Tamte auto.
I nawet wiem, jaki dom dać. O. Ja już tutaj widzę pierwsze co... Pierwsze dwa domy, który, do których się schowamy. Tylko znajdę dom. Albo czekajcie, też sobie bombę dam. Będę robić jak ona na tym filmie. Będę im podkładał bomby. O, o nie, uwaga, idzie. O, tutaj będzie idealny wejście. Czekajcie. O, nie no. O, prawie, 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 prawie było. O nie. O nie, zobaczyli mnie. Idzie tu, idzie tu. Na dół. Idzie tu. To? O nie. O nie. Musimy się gdzieś... A. Dom odsunęło. To idziemy wkraść się do kolejnego domu. O nie. Ale może nie zauważy, jak wkrada się do jej domu. Dobra, jest tu. Oj. Um. Jest. Jest! Jest! Udało się! Nie wiem jak, ale się udało. Widzowie. O! I tak mnie teraz nie znajdzie. Patrzcie. <laughs> A i jak chcecie być na odcinkach, to piszcie w komentarzu swoje nazwy. To pododawam was na kilka moich kont na Robloxie.
Może też ją okradniemy. Co, co myślicie, widzowie? Ja mówię, że tak. Hmm. A może tutaj nie ma sejfu? Nie widzi nic. No. Nie widzi nas. <laughs> No teraz tak patrzy do tyłu. Musimy szybko, widzowie, przejść. Kiedy będzie się odwracać, to biegniemy. Jest tutaj winda. No. Widzowie, my się chyba będziemy w schodach chować. Wiem, patrzcie, patrzcie to. Jup. I bum. Albo drabina. I śpiwór. Naprawdę tego nie widzi. To widzowie, uważamy. On nie wie, że jesteśmy w schodach. To jest najlepsze. Że nie wie, że jesteśmy w schodach. Wiem, wiem. Patrzcie. Dam jej tu. No patrzy się na te drzwi, a ja... Nie, znalazła mnie, znalazła mnie. Idzie se. Nie ma. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Chowaj się. No i nas zbanowała. Widzę, że to chyba jakiś serwer, gdzie ma, nie ma nikogo innego niż... Nie ma w ogóle Polaków. Szkoda. Aj, nie mają tutaj domów. A teraz przeteleportuję się do mojego domu. O, sobie po... O, kolejny dom. Kolejne miejsce na schowanie. Będzie, widzowie. Więc... Dobra.
Bum. Stawiam. O, o. Hop. I się wkradliśmy. Wkradliśmy się, widzowie. Otwórz to ma. Szybko, o. Chyba nas tutaj nie znajdzie. Nie wiem, widzowie. Nie, nie, nie idzie tu. Nie, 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 nie idzie tu. No ma tam dziecko. Ciekawe, co by się, jakby te dziecko wybuchło. On jest takie, on takie, wytyfy, co się tutaj dzieje? Co z tym kranem, czemu nie działa? Czemu ona się tam kręci? I szybko kasę bierzemy. I się... I się... Bum. Szybko. Żeby to schować. Wiem. Tutaj będę stał. Ona ma lagi? Money, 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 money. I uciekamy, biegniemy, biegniemy, biegniemy. <coughs> Widzowie, ona nas chyba nie zauważyła. Chyba się poszła. Jest tam. Ale ma laga. Albo to ja mam laga. Albo ona ma laga, albo ja. Nie wiem. Mi się wydaje, że ja. Albo... Bo ja sobie wszystko wyczyściłem. Czekajcie. Muszę sobie to wszystko od nowa wziąć. O. Bo ja klikałam nie ten przycisk. O. Co on pisze? I jak znacie ten język, bo nie wiem, co to za język, no to napiszcie w komentarzu, co to znaczy. Macie tutaj. Albo sobie też zeskanuj, albo sobie też przetłumaczcie.
Uciekaj od mojego domu. Oni tutaj nowy dom budują. Jest. Jakieś twoje ostatnie słowa. A czemu to jest łysa? To nie wiem. Stop. Dobra, widzowie. Jedziemy do kolejnego domu. Może tam będzie jakiś dom. I chyba widzę już jakiś dom. No to będzie domek. Nawet dwa. To ona tam, ona tam stoi. Może to jest właścicielka? Nie wiem. Szybko. Szybko tutaj, tutaj skaczemy. Idziemy tu. Stworzymy sobie śpiwór. A nie, schody. Tutaj. O. O. Mm. Co? Co jest? O, mm. Żyję. <laughs> Dobra, żyję. O. Wyjdę? Nie wejdę. O, jestem. Dobra. Teraz. Szybko. Biegniemy, biegniemy. Może ma safe. Chyba ma safe. <clears throat> I może... O, safe. Bum. Bierzemy kasę i się chowamy. Wiem. Gdzie ona? Ona się przebiera. Bum, bum, bum. Ciekawe, co sobie pomyśli, jak zobaczy mnie tu. Wiem. Patrzcie, gdzie się schowam. Da się to otworzyć? Nie da się? Czy da? O! O! Jestem. Jestem właśnie i... Czekajcie. Teraz. Gdzie to jest? Yy, spam. O! O! Jest. <laughs> Oj. Dobra, no ale mnie tutaj nie znajdzie. To jest najlepsze. zero godzin, zero minut, zero, zero sekund. Albo to ostatnie, albo to, to są mniej, milisekundy, sekundy, minuty.
Gdzie się teraz, widzowie, chowamy? Za szafką. <laughs> Nie, oczywiście. Oczywiście się umyjemy. Żartowałem. My tutaj się wkradliśmy. Po co mam się... Czekajcie, te włosy mi przeszkadzają. Ściągnę je. O. Nie no, jeszcze gorzej. Nie dość, że łyse, to jeszcze te włosy. Bu. O. O. Nie ma jej tu. Jest dalej. Ona w ogóle tutaj wchodzi? Hmm. Chyba kolejny. Chyba kolejny jest nieudany. To, to se... No! Wyszłem se, a ona mnie nie zbanowała. Co za ty pier... Pi, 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 pi. Widzowie, ukradłem komuś samochód. Teraz nie wk... To było... Teraz nie wkradanie się do domu, tylko kradnięcie samochodów innym. Dobra, jeszcze nie byliśmy w, w tym domu. Tutaj ktoś jest. To musimy, widzowie, uważać. O nie. Nie wiem, czy nas nie zobaczy, jak tutaj. O, oh no. Oh no. Widzowie. Nie wiem, czy tutaj się w ogóle możemy wkraść. Ona tutaj stoi i obserwuje. To... Ale może nie zauważy. Może se pójdzie. Może se pójdzie. <clears throat> O! Zobaczyła mnie chyba. Nie wiem, patrzcie. Wezmę. Gdzie jest to, co ja chciałem? Wezmę se. O, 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 o. Patrzcie, on tam będzie. A ja. Ona idzie na dół, a my tam chcemy pójść właśnie. Weszła? Chyba tak. Czy ja nie widzę? Czemu tutaj dziecko zostawiło? Nie wiem.
Klikaj się. Może na dobry? Hm? Widzowie, pomocy. Właśnie mnie znalazła. Widzowie, bardzo pomocy. Ona mnie znalazła. Chyba wyszła. Może jest bezpiecznie. Uciekamy, widzowie. Widzowie, uciekamy. Uciekamy, widzowie, uciekamy. Szybko uciekamy, widzowie. I się wkradniemy od razu tutaj. No wyjdź. Co tu robisz? Odejdź. Ona tutaj idzie. Ona tu jest. Uciekliśmy. To jest ta z lagami. To... To była ta z lagami. O. O. Patrzcie. I patrzcie. Bum, bum. I się tutaj schowam. Tak. No nie widać mnie. Ej. Ej. Widzowie. Mam pomysł. Mam pomysła. Nie tak? Co jest, widzowie? Czemu nie ma? O nie. O, jestem. Patrzcie, widzowie. Tutaj przyjdą. To ja se ucieknę tędy. Nie da się, czekajcie. Czekajcie, widzowie. O, aj. Tak. O, teraz na pewno ucieknę. Patrzcie. Zrobię tak.
<laughs> Jest. Żyję. Widzowie, udało się. Nie wiem jak, ale się udało. Jestem uratowany. Mogę sobie... Tu, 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 tu. Jak to, widzowie, się stało? Nie wiem. Ale żyję. Jakoś. <laughs> Patrzę, czy nie... Patrzę, czy nie ma tutaj nikogo. Nie ma. A może on tutaj stoi i teraz tak patrzy na mnie i... Wyszedł. Jest tu. A! Trzeci. Wyszedł? Szybko. No chodź. Jest. Uciekliśmy. Widzowie, uciekliśmy. Teraz szukamy nowych domów. Tylko sobie po auto pójdę. Tak mi auto. Jest. Ukradłem mi auto i sobie te. Dawaj mi auto. Czy ona będzie naprawdę wózkiem, wózkiem golfowym jechać? Znaczy ja nie jadę lepszym autem, ale czemu akurat wózkiem? Siema, siema. Siema, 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 siema. Ja to tylko sobie jadę. Coś jest. Widzowie, auto mi się zepsuło. Czemu one le... Co ja zrobiłem z tym autem? O, o, spadło.
Dobra, widzowie, to będzie na kon- dziś, na dzisiaj koniec, więc nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. No to mm, nara.